Christopher Nkunku odejdzie z Chelsea. Hansi Flick planuje roszady w ataku FC Barcelony. Liverpool podejmuje dalsze decyzje w sprawie Isaka. Son oficjalnie ogłosił swoje odejście z Tottenhamu. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Erik ten Hag nie owija w bawełnę. Jego projekt w Bayerze Leverkusen wymaga pilnych i solidnych wzmocnień. Holenderski szkoleniowiec podkreślił, że drużyna potrzebuje minimum 4 lub 5 nowych zawodników na już, by móc konkurować na najwyższym poziomie. Po objęciu sterów w klubie ten Hag chce nadać zespołowi nową tożsamość i głębię składu, która pozwoli walczyć na kilku frontach, zarówno w Bundeslidze, jak i w europejskich pucharach. Ambicje są ogromne, a czas goni. Bayer Leverkusen zamierza sięgnąć po piłkarzy z najwyższej półki i nie wyklucza agresywnego podejścia na rynku transferowym. Nadchodzi nowa era w Leverkusen, a ten Hag buduje zespół z myślą o natychmiastowych sukcesach. Heung-Min Son oficjalnie ogłosił swoje odejście z Tottenhamu Hotspur po 10 latach gry dla klubu z północnego Londynu. 33-letni kapitan Kogutów zagra swój ostatni mecz przeciwko Newcastle w rodzimej Korei Południowej, kończąc emocjonującą dekadę ze 173 golami i 103 asystami w barwach Spurs. W emocjonalnym oświadczeniu podkreślił, że potrzebuje nowego wyzwania, a idealnym kierunkiem ma być Major League Soccer. Najbardziej zainteresowane jest Los Angeles, które rozpoczęło rozmowy z Tottenhamem. Trener Thomas Frank potwierdził, że Son wyjdzie w podstawowym składzie i poprowadzi drużynę jako kapitan. Cristian Romero najprawdopodobniej przejmie opaskę po Koreańczyku. Frank nie wyklucza transferów, ale liczy też na młodych zawodników, takich jak Brennan Johnson czy Mathys Tel, którzy mogą wejść w buty legendy Spurs. Liverpool jest gotów wycofać się z negocjacji w sprawie Aleksandra Isaka. Mistrzowie Anglii złożyli ofertę w wysokości 110 milionów funtów, która została natychmiast odrzucona przez Newcastle United. Sroki wyceniają swojego szwedzkiego snajpera na aż 150 milionów funtów i nie zamierzają go sprzedawać, mimo że sam Isak trenujący obecnie indywidualnie w Realu Sociedad ma inne plany. Napastnik opuścił przedsezonowe tournée po Azji z powodu drobnego urazu uda, ale według źródeł BBC jego przyszłość pozostaje bardzo niepewna. Liverpool, który planował ofertę nawet do 130 milionów funtów, nie widzi obecnie szans na sfinalizowanie transferu. Arne Slot, mimo imponujących wzmocnień tego lata, wciąż szuka klasowego napastnika.
Gavi nie kryje dumy, opaska kapitana FC Barcelony to jego wielkie marzenie. Młody pomocnik zadebiutował z opaską w meczu towarzyskim przeciwko Seulowi i podkreślił, jak wiele to dla niego znaczy. Czułem się bardzo dumny, to motywuje mnie jeszcze bardziej. W tym sezonie pewnie nie będzie to regularne, bo trzeba szanować hierarchię, ale każdy w Barcelonie o tym marzy, powiedział w rozmowie z hiszpańskimi mediami. Gavi ujawnił, że nowy kapitan zostanie wybrany w głosowaniu wśród zawodników. Nawiązał także do Marca-André ter Stegena. To legenda klubu i należy mu się szacunek, dodał Gavi, broniąc niemieckiego bramkarza. Barcelona wchodzi w nowy sezon z młodym sercem i duchem lojalności wobec swoich ikon. Gonzalo Garcia coraz bliżej nowego kontraktu z Realem Madryt. Jak informuje Diario AS, porozumienie jest praktycznie gotowe, a sam zawodnik miał już dać zielone światło. Młody talent, który cały czas błyszczy, przekonał sztab szkoleniowy do inwestycji w jego rozwój. Nowa umowa ma zabezpieczyć przyszłość Garcii w stolicy Hiszpanii. Jest jasnym sygnałem, że Real Madryt nie zamierza tracić żadnego ze swoich najbardziej obiecujących zawodników. Florentino Perez konsekwentnie buduje fundamenty przyszłości klubu w oparciu o młodych graczy. Gonzalo ma być kolejnym filarem nowej ery na Santiago Bernabeu. Oficjalne potwierdzenie może nastąpić lada dzień. Raphinha nie wytrzymał i postanowił publicznie odnieść się do pojawiających się w sieci zarzutów o doping wobec piłkarzy FC Barcelony. Brazylijczyk stanowczo zaprzeczył jakimkolwiek nieprawidłowościom i uderzył w hejterów. Kiedy ludzie nie mają nic lepszego do roboty, mówią cokolwiek, by zdobyć uwagę w mediach społecznościowych. Rzucają oskarżeniami i bzdurami. Zanim kogoś oskarżysz, sprawdź fakty, ale wielu osobom się po prostu nie chce. Słowa Raphinhi odbiły się szerokim echem w hiszpańskich i światowych mediach, stając się symboliczną odpowiedzią na falę bezpodstawnych spekulacji. Zawodnik podkreślił, że drużyna skupia się na pracy, a nie na walce z fake newsami. Christopher Nkunku odejdzie z Chelsea, decyzja już zapadła i transfer Francuza jest tylko kwestią czasu. Według najnowszych informacji z otoczenia zawodnika napastnik opuści Stamford Bridge w ciągu najbliższych tygodni. Klub i piłkarz są zgodni co do rozstania, a rozmowy z potencjalnymi nowymi pracodawcami są już na zaawansowanym etapie. Po rozczarowującym sezonie 2024-2025 Nkunku nie zdołał spełnić oczekiwań kibiców The Blues. Mimo ogromnego talentu jego przygoda z Premier League nie ułożyła się tak, jak planowano. Teraz priorytetem piłkarza jest regularna gra i odbudowa formy, możliwy powrót do League One lub transfer do Serie A.
Hansi Flick planuje roszady w ataku FC Barcelony. Według doniesień Mundo Deportivo pozycja Roberta Lewandowskiego w pierwszym składzie nie jest już taka pewna, jak dotąd sądzono. Choć Polak zakończył sezon z imponującym bilansem 42 goli w 52 meczach, to niemiecki szkoleniowiec dostrzega coraz większy potencjał w Ferranie Torresie. Hiszpan imponuje intensywnością gry, zwłaszcza w defensywie, co dla Flicka ma kluczowe znaczenie. Nowy trener Blaugrany zauważył spadek jakości pressingu w końcówce sezonu, dlatego planuje częściej stawiać na bardziej aktywnego Torresa, nawet kosztem Lewego. Sezon 2025-2026 może przynieść istotne zmiany w hierarchii ofensywy Barcelony. Darwin Núñez może opuścić Liverpool już tego lata. Napastnik The Reds odbył bezpośrednie rozmowy z przedstawicielami Al-Hilal. To właśnie urugwajski snajper jest priorytetem saudyjskiego giganta na letnie okno transferowe. Klub z Rijadu chce zbudować nową ofensywę wokół Núñeza i jest gotów zaoferować ogromną pensję oraz rekordową kwotę dla Liverpoolu. Chociaż sam Liverpool planował wykorzystać zawodnika w nowym sezonie, coraz więcej wskazuje na to, że decyzja Urugwajczyka może przechylić szalę. Núñez od miesięcy zmaga się z presją i brakiem stabilności na Anfield, a wizja nowego startu w Azji i bycia centralną postacią projektu Al-Hilal staje się wyjątkowo kusząca. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!